Eli Whitney, urodzony w 1765 roku w Massachusetts, to amerykański wynalazca, który zmienił oblicze przemysłu bawełnianego. W 1795 roku stworzył maszynę do oddzielania nasion bawełny, znaną jako gin bawełniany. Przed wynalezieniem Whitneya oddzielanie nasion od włókien bawełny było żmudnym i czasochłonnym procesem. Gin zrewolucjonizował ten proces, umożliwiając szybkie i efektywne oddzielanie nasion, co przyspieszyło produkcję i zwiększyło jej opłacalność. W wyniku tej innowacji produkcja bawełny wzrosła, co miało ogromny wpływ na rozwój gospodarki amerykańskiej. Zwiększone zapotrzebowanie na bawełnę przyczyniło się do rozwoju południowych stanów, choć jednocześnie wzrosło zapotrzebowanie na niewolników, co miało konsekwencje społeczne i polityczne. Mimo tego, że wynalazek był ogromnym sukcesem, Whitney miał problemy z ochroną swojego patentu i przez wiele lat nie czerpał zysków z ginu. Dopiero później, po długiej walce prawnej, uzyskał odpowiednią rekompensatę. Oprócz ginu bawełnianego, Whitney przyczynił się także do rozwoju przemysłu maszynowego, promując ideę produkcji maszyn z wymiennymi częściami. Jego wynalazki na stałe wpisały się w historię amerykańskiej rewolucji przemysłowej.